Jeśli chcecie coś robić na drążku, a chcecie ćwiczyć na nim i podciągacie się, a mówicie, że to jest sama nuda, mam coś dla was. Specjalne ćwiczenia na drążku. Jeden krok do tyłu. Bierzecie sobie, jeżeli jest wam za wysoko, bierzecie sobie po dwa materace, tak, ile wam wystarczy. Kładziemy nogę prawie że na końcu. I skaczemy do drążka i próbujemy tak skoczyć, żeby byliśmy, teraz tak wam pokażę, żeby byliśmy nad drążkiem. Tak jak ja teraz. Znowu mi coś tu. Ja sobie zrobię kitkę, wy tam róbcie z dziesięć razy. Wystarczy. Dobra, teraz przechodzimy, przechodzimy do kolejnego zadania, działania, takie tam rzeczy. Teraz tak. Robimy jedną rękę tak, tak i tak przekręcamy się, żeby nie spaść tylko z materaca. Próbujemy się nie zatrzymywać, tylko tak od razu wszystko. Już wystarczy. Teraz robimy tak. Próbujemy najdłużej się utrzymać na jednej ręce. Lepiej sobie coś podłożyć, żeby nie spaść czy coś w tym stylu. Ja mam materac, mogę spać, ale no. Ja mam, no. Ja nie spadnę, bo mam wszystko tutaj dobrze zrobione. No więc działam. Mm. Ja sobie wytrę ścianę, żeby nie miała śliskich.
Zaraz do was wracam. Krótka przerwa i lecimy dalej. Dobra, krótka przerwa minęła i przechodzimy do kolejnego zadania. Czy tam ćwiczenia.
Czy ja mogę dostać wreszcie swój telefon?
Odejdź.
Słyszycie mnie? Czy ja mogę dostać swój telefon?
Odejdź, bo ćwiczę!
Aaa, nie krzycz tak!
Mm. No, normal. Okej. Teraz druga ręka, lewa. Idź tam, tylko, która nie robiliśmy. Wróćcie. Jakieś duchy tu są. Ja nie umiem trzymać, ale wy staracie się trzymać jak najdłużej. No i już wystarczy, teraz idziemy do kolejnego. I to będzie takie coś. Jakieś duchy tu są. Ting. To samo, tylko że na paluszkach. Tak o, na palcach i na nogę. Tak do tyłu. O. I druga strona. Zmieniamy drugą stronę tego i, i drugą nogę zmieniamy. Zmieniamy nogę na drugą. Dobra, to koniec naszych ćwiczeń. Jutro będą kolejne. Subskrybujcie mój kanał. Zostawiajcie łapki w górę, bo wbijamy do tysiąca. I nara! Pa, pa!